Witam wszystkich. Dziś postanowiłem zostać influencerem w kuchni. Słaby ze mnie influencer. Nie posprzątałem, nie wyremontowałem całej kuchni po to, żeby nagrać super pierwszy filmik, ale trudno. Śniadanie. No, pewnie zobaczycie, że będzie to film wrzucony koło 14. O 14 śniadanie. A co? Kto bogatemu zabroni? <clears throat> Więc mamy tak. Banan prawie spalony, ale będzie smaczny, bo już troszeczkę się tak zazłocił. Do tego jajka 4, plus płatki owsiane 93,5 grama, wiadomo, nigdy więcej, nigdy mniej. Do tego doleciał cynamon, trochę miodu. Niestety nie od lokalnego dostawcy, tylko jakaś biedronka. Otworzą Feniksa, będzie lokalny dostawca. I chyba to wszystko. No i jajko. 4 jajka. Zaraz będziemy to robić. Zobaczycie efekt końcowy.